Skype dla firm ułatwia pracę zespołową oraz pozwala na udostępnianie pulpitu innym podczas połączenia. W trakcie rozmowy kliknij w ikonę monitora, następnie polecenie Prezentuj pulpit i Prezentuj. Gdy wyskoczy nam informacja o tym, że cała zawartość pulpitu będzie widoczna dla innych, zatwierdź ją klikając OK. Co więcej, możesz przekazać kontrolę nad swoim pulpitem innym. Aby to zrobić, kliknij w polecenie Przekaż kontrolę na górnym pasku, wybierz konkretnego uczestnika spotkania i zatwierdź wyskakujące okienko. W każdej chwili możesz mu cofnąć uprawnienia do kontroli i edycji danego dokumentu. W tym celu ponownie kliknij Przekaż kontrolę, a następnie wybierz opcję Cofnij udostępnianie kontroli. Dodatkowo uczestnicy spotkania mogą Cię poprosić o przekazanie uprawnień do kontroli pulpitu. Otrzymasz wówczas powiadomienie na górnym pasku z opcją akceptacji żądania lub jej odrzucenia. Chcąc zakończyć prezentowanie pulpitu, kliknij w polecenie Zatrzymaj prezentację. Zapraszamy na następne szkolenie, w którym zaprezentujemy, jak w aplikacji Skype dla firm wykonać wideokonferencję.